Cześć, witam was widzowie i witam was na moim kolejnym odcinku Robloxa. Dzisiaj będziemy przechodzić grę Escape Jenna Obby. <clears throat> Myślę, że każdy wie, kto jest. Jenna to jest taka hakerka w Roblox, która atakowała ostatnio 7, 8 lutego podobno. No i teraz próbujemy przejść obby Escape Jenna. Obby. Więc zaczynamy. Level pierwszy. Spoko. Spoko, łatwe. Łatwe, łatwe, łatwe. Łatwe. Łatwiutkie. O. Dobra, teraz level drugi, więc przechodzimy przez te takie jakby klocki. O. O, mamy. Jest. A i teraz trzeba będzie wybierać. Wybierzmy prawo. A! No nie. Nie udało się. Będzie lewo. Prawo. I jeszcze raz prawo pewnie. Aha, nie. Myślałem. Dobra, to lewo, prawo, lewo. W takim razie. Więc chodźmy. Nie. Nie, jak to było? Nie, to tu. A tak. I lewo. Dobra. No to jakiś gość jest taki. Pokazany tutaj. Dziwny. Pyk. Nie! No wiedziałem. Wiedziałem oczywiście. Co? To ja muszę to od nowa przechodzić? To było tu, tu i tu. Dobra. Więc chodźmy. Dobra. Jest, okej. O.
Dobra, więc jesteśmy na levelu 5. I teraz tu przechodzimy. O! O! No nie. Jeszcze raz. Dobra, już. Teraz już nie mogę się skupić tak szybko. Tu, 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 tu. Jest. Teraz tu, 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 tu i tu. Okej. Tu, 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 tu i tu. Co to jest? A tutaj trzeba przejść, dobra. Jest, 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 jest. Nie. Czekaj, o. Jest, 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 jest. Eś, eś. Jest, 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 jest. Wow, mało tam nie spadłem. Oj, teraz to musimy wychodzić. Nie. Dobra. To dość łatwe. A nie, jednak nie łatwe. <laughs> Dobra. Jeszcze raz próbujmy. Nie, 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 nie. Znowu. A, myszkę przesunęła. <clears throat> Myszkę przesunąłem, no i dobra, odsuwaj już to. <laughs> Dobra, już będą. No nie. O. No więc znowu? O matko, dobra. Dobra, teraz już na pewno nam się uda.
O. S, S, S. Jest. Czekaj, to widzowie, jak to za chwilę. To za chwilę jak... Dobra, widzowie, za chwilę wrócimy. I jeszcze nie, więc chwilowa przerwa. Dobra, widzowie, to więc wracamy. Czekaj, tu trzeba będzie tu przejść, czy... A przejść chyba będzie. Oj, to nawet łatwo. Przyspieszę nam się to. A nie, tutaj nie tak łatwo. Wybrałem złą drogę, ale okej. Łatwo to. Nie! Dobra. Łatwo przeszliśmy to. Dobra. Aha. Naprawdę takie łatwe? Czemu takie łatwe? Skuć tu się ledwo dało. Pyk, pyk. Tutaj na kolejnym pyk. Eś, eś. Dobra. A nie, to jest łatwe. Łatwiutkie. Bardzo łatwe, bardzo łatwe. Jest, jest. Eś. A! Kiedy idzie tak łatwo, to musi się oczywiście źle stać. Źle, źle, źle. Ale dobra. Jest, jest. Eś, eś, jest. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Jest. Dobra. Aha, teraz tu trzeba wyjść. Czemu ja takim głupkiem jestem? Takie łatwe błędy. Takie błędy tak trudno zrobić, że nie wiem co. Dobra. Już dobrze. Ile tu trzeba wyjść? Ile tu wyjść trzeba? Ej, nabieram. Aha, i tu. Idziemy. Teraz tu. Aha. Dobra, więc... Dobra, teraz tu. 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 Łatwiutko.
Jest. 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 18 level. O, tu wjeżdżałem. <clears throat> I co tu jest takie? Ej, tu się nie da skuć praktycznie. O, tutaj, że niby niewidzialne to. Niewidzialne przejście, ale my wszystko widzimy. Okej, przechodźmy tu. Jak łatwo. Łatwiutko. O, teraz po tym. O, łatwo. Łatwo, łatwo. Dobrze. Jest. 11, 11, 11, 11. I co w tym jest takie? Aha. Tu trzeba przejść. Myślałem, że... <sighs> No jest źle w sumie. Aha, tu jeszcze będę... Jestem na 21, to jeszcze trochę i przejdziemy. Dobra, pyk. Pyk. Ej, to nie jest trudne. Ło! Jestem takim nubem w obby po prostu, że hej. Dobra. Idziemy, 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 idziemy. Dobra, już to będziemy wolniej przechodzić. Bo jestem chyba już totalnym nubem. Raczej. O. W tempie mało spadł. Ale nie spadł. O! To już. Dobra, to już przejdźmy. Dobrze. Dobra, jest. Dobra, teraz musimy wyjść po tym. To chyba, to nie powinno być trudne zresztą. Hehe. Zresztą ja mogę w każdej chwili spaść, tak jak teraz, ale na szczęście nie całkiem. O! No nie, myszki nie położyłem. Ale dobra.
Znowu. O, super. O, jest. S. S. Jest. Jest. Nie. Jest. Jest. Żeby na ostatnim się... Ej, a. Żeby na ostatnim się nie było. Jest. Jestem na którym... O, 23. Ostatni już. O. Aha, tu... To trudne nie jest. Więc... Okej. Jednak dla mnie to trochę trudne jest. Ale dobra. Tyk, tyk. O! Mało, że nie spadł. Ale dobra już. Ej, no nie. Naprawdę? No. No. Dobra. Jest. Eś. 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 Dobra, jest, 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 jest. Jest. Przejdziemy to, przejdziemy to, przejdziemy to. Przejdziemy to. Przejdziemy to. Co? Aha. A to 20. Aha, to 25 jest tych leveli? Okej. A to i tak będzie. Łatwe. I finish. O, co to jest? Aha, tu jakieś gierki. Różne. Dobra, widzowie. To było na koniec odcinka. Żegnam, widzowie. Pa.